Witam Państwa, dzień dobry, serdecznie zapraszam na kolejny odcinek pod tytułem Księga Henocha, trzy cudzysłów upadli są więzieni na Antarktydzie, dwudziestego drugiego września dwa tysiące dwudziestego drugiego rok. Serdecznie zapraszam na kolejny odcinek. Za kulisa, za każdym razem, gdy obserwujemy teksty święte, możemy znaleźć w sposób bardzo powtarzalny, wspominając o aniołach, postacie te nadal są bardzo e, aktywnymi postaciami w zbiorowej kulturze. Niektórzy wierzący uważają te postacie za istoty wyimaginowane i mityczne, ale są też inni, którzy uważają, że anioły mogą być w rzeczywistości istotami obcymi. Niesamowita Księga Henocha przedstawia nam historię o upadłych aniołach więzionych na Antarktydzie albo w jakiejś innej przestrzeni. Oczywiście to też trzeba podać, powiedzieć na tej zasadzie. To jest materiał, czy upadłe anioły z Księgi Henocha są uwięzione na Antarktydzie. Materiał YouTube niecałe, trwający niecałe dziesięć minut, osiem i coś z haczykiem, i to będzie jeden z najkrótszych materiałów, bo z, glo, z Globalna Info. Tu nie będę więcej się rozwodził, każdy może sobie przy okazji to obejrzeć. Ten będzie materiał dostępny z linkiem, a więc tam jest dokładnie to omówione. A więc to by było wszystko. Dziękuję za uwagę, żegnam się i do zo.